Piąta niedziela wielkanocna, czternasty rozdział Ewangelii według świętego Jana. I taki fragment, który od razu przypomina mi te wszystkie momenty, kiedy Pan Jezus zapewniał, że w naszym życiu będziemy cierpieć, że będziemy jak owce rzucone na rzeź albo jak owce pomiędzy wilkami, że będziemy doświadczali prześladowań, cierpienia, bólu, jakiegoś różnego rodzaju smutku. Myślę o tym dlatego, bo pierwsze zdanie z tej Ewangelii ukazuje, że to wszystko nie ma znaczenia. Pan Jezus mówi, żeby się nasze serca nie trwożyły, żeby nie były w jakikolwiek sposób wstrząśnięte, niespokojne, smutne. Serce w Biblii jest ukazaniem istoty, to znaczy całości naszej osoby. Jeśli mówiąc o tym, żeby nasze serca nie były zatrwożone, Pan Jezus ma na myśli to, żeby zawsze pamiętać, do czego zmierzamy. Dalej mówi o tym, że w domu Jego Ojca jest mieszkań wiele. Jeśli jest mieszkań wiele w domu Jego Ojca, jeśli już wszystko Pan Jezus ogarnął, jeśli już tak naprawdę jedynym naszym zadaniem jest to, żeby przyjąć prawdę o zbawieniu i przejść się z Jezusem tą drogą prowadzącą do zbawienia, to czym innym musimy się przejmować? To co innego ma nas zatrwożyć, jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? I chociaż bardzo łatwo się te słowa mówi, ja też sam wiele razy doświadczam ogromnej ilości nerwów. Jestem nerwusem. Bardzo często się denerwuję. Ale jakby te słowa mnie uspokajają. Bo dalej też czytamy, Jezus mówi, jestem drogą, prawdą i życiem. Bardzo mi się podoba kompilacja tych trzech słów, że Jezus jest prawdziwą drogą do życia. Do życia, w którym nie będzie już smutku, cierpienia i boleści. Jest prawdziwą drogą do tego, żeby odkryć prawdę o sobie. Jakoś te słowa mnie uspokajają i ukazują, że nie muszę się niczym przejmować, bo On już wszystko ogarnął, bo On już sprawił, że moje serce nie musi się w ogóle trwożyć, niepokoić, bo wszystko jest gotowe.